Wesołe delfiny skaczą przez fale, hop, hop, jak balet na sali. Ich śmiech w powietrzu słoneczny jak dzień. Razem się bawią, nie znają słów cień. Hopla, hopla, chlub do wody, razem tańczą w swej przygodzie. Wesołe delfiny, ha, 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 wszystkich zapraszają do zabaw. Pod wodą bąbelki w górę wirują, delfiny wesołe śpiewem czarują.
Dołącz do nas!
Wołają co krok, w ich świecie przyjaźń to najważniejszy skok. Hopla, hopla, chlub do wody, razem tańczą w swej przygodzie. Wesołe delfiny, ha, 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 wszystkich zapraszają do zabaw. Słońce w wodzie gra jak złoty bębenek, delfiny śpiewają swój refrenek. Razem, razem, zawsze w zgodzie. Delfinowa radość w każdej wodzie. Hopla, hopla, chlub do wody, razem tańczą w swej przygodzie. Wesołe delfiny, ha, ha, ha. Wszystkich zapraszają do zabaw. Hopla, hopla.